Siemano widzowie, dzisiaj zrobimy sobie taki odcinek, ym, że zrobimy tak, tutaj do skrzyni schowam sobie wszystkie rzeczy, które mam. Wezmę sobie tylko te dwie pochodnie i ten. A i widzowie, dzisiaj mamy taki challenge, że y, musimy sobie y, jakby tak, y, można to powiedzieć, Ym, no żebyśmy po prostu jakby zaczęli od nowa i tak, no odcinek by polegał na tym, żeby znaleźć po prostu diaksy. Ym, no i dobra, no możemy już zaczynać. Ym, tamte rzeczy nas nie interesują. Dobra, trzeba sobie najpierw zrobić crafting. E, to poczekajcie, o, wejdę sobie. Dobra, mm, okej, rozwalamy. Wcale nie mamy siekiery. Ym, dobra. C D S-ki. Okej, zrobimy sobie crafting. Patyczki. Ym, dobra, wstawimy sobie tu crafting. Ym, zrobimy sobie już od razu kilof. Dobra, ym, przy okazji sobie wyrobimy. Ym, no i dobrze widzowie, no my już będziemy iść do tej kopalni. No i no, no idziemy. A nie, bo to nie jest kamień. Dobra, najpierw ja sobie kamień uzbiorę. Zrobię sobie kamienny kilof. Ajajajajaj. Mm, okej. Okay. Zanim tego, to ja muszę sobie w ogóle trochę drzewa uzbierać. Więc zanim wejdziemy, to uzbieramy trochę drzewa. No i dobra, będziemy tutaj drzewo rozwalimy. Yy, rozwalimy. Boże, co ja gadam. Dobra, wystarczy mi tyle. Gdzie jest to tutaj? Dobra, robimy to na deski. Patyki. No i dobra. O Jezus! Nie chciałam tego wywalić, no. Ym, oczywiście dawajcie łapkę, subskrypcję i wpadajcie na mój kanał i też na kanał Koczera. Yy, no i dobra, my idziemy już tam głębiej. A, widzowie, Boże, ja jestem, czasami jestem jakiś palantem, bo miałem sobie do cholery jasnej yy, wziąć pochodnie. Miałem sobie wziąć pochodnie. Wiem, że mam ich mało, ale zawsze coś się przyda. Jak znajdę więcej węgla, to będzie perfekt.
Okej. Ale dźwięki. Okej, wykopiemy sobie żelazo. Nie! No teraz nagrywam odcinek. Nagrywam sobie odcinek. Mm. O, następne żelazo. Dobrze, jak najwięcej tego żelaza. Znaczy oczywiście najlepiej to były diaksy. A tam co tam jest? O kurde, już coś tam dobrego widzę. Kurde. Znaczy chyba to jest dobre, nie wiem. Ale węgiel mi się przyda na pewno, bo coś tak błyszczy tam, widzicie? Zobaczymy, czy tam jest. Czy to już od razu będą diaksy, czy coś tak błyszczy po prostu. Okej. Dobra, świecimy sobie tutaj. Dobra, rozwalimy sobie teraz tego węgla. A, kurde, widzowie. Oj, ciężko będzie, bo to jest taka rozbudowana kopalnia. Oj, będzie ciężko tutaj w ogóle tam na dół zejść, żeby nie zginąć od razu. To będzie ciężko. Ale no dobra, damy se radę. Damy se radę, więc spokojnie. Okej, rozwalimy sobie to. Nie wiem po co, ale dobra. Okej. Schodzimy tu. Dobra, pyk. Nie! Boże. No co jest? Trzy kolce w jednym. Bez sensu.
O Jezus, widzę. Coś mnie tak ruszyło i ja prawie tam ch- ja chciałam tam zaskoczyć. Okej, ciężko będzie, bo tutaj żadnej wody nie ma, takiego przejścia nie ma za bardzo. Za bardzo nie ma takiego zejścia tutaj. Czekaj, mam coś miękkiego? Nie mam. No nie mam, kurde. Oj, ciężko będzie, widzowie. Kurde, bo tutaj żadnej wody, niczego nie ma. Znaczy jest, ale tam dalej. Tutaj przy mnie nie ma tego za bardzo. A widzowie, właśnie przy takim kamieniu, właśnie przy takim bruku łupkowym, to właśnie y, jak go znajdziecie, to możecie wierzyć, że znajdziecie diaksy, bo największe szanse, żeby znaleźć diaksy, to jest właśnie przy takim kamieniu. Przy takim kamieniu są właśnie bardzo duże szanse, że znajdziecie diaksy. <gasps> Widzowie! Od razu diamenty! Mówiłem! Mówiłem wam, widzowie, że to działa, że przy tym kamieniu. Że dobrze przy tym kamieniu szukać właśnie. <gasps> Nie, widzowie! Nie mogę tego zrobić. Bo jak to rozwalę, to mi nie da, bo da się tylko żelaznym. Albo no, ale najsłabszy, żeby wykopać, to żelazny jest potrzebny. Ja muszę sobie najpierw piec zrobić. Dobrze, zrobimy sobie tak. O, zrobimy sobie, o, tak właśnie. Zrobimy sobie piecyk i sobie przypalimy. Tak na szybko trzy żelaza. Mam coś do przepalenia, do zapalenia? Nie mam. Co? A, bo węgiel zużyłem na pochodnie, Boże, a to działa jako paliwo? Nie. E, patyki działają? Tak, dobra, patyki. Dobra, e, to muszę... Zabezpieczyłem się, widzowie, i w razie czego nie spadnę, bo jak ten obok rozwaliłem, to było widać nawet, co nie? Było nawet widać, że tam pod tym jest jeszcze dużo kamienia. Więc nie muszę się za bardzo bać. Trzy żelaza muszę na razie przepalić. Ale na szczęście, widzowie, na szczęście miałam patyki, ale w sumie bym musiał ewentualnie drewniany kilof poświęcić. Jakbym nie miał patyków.
I dobra, mam jeszcze patyki, więc jest fajnie. Dobra. Dobra, widzowie. Dopiero, dopiero zacząłem szukać i, pie i od razu diamenty znalazłem. Widzowie, to jest naprawdę dużo. W zasadzie dopiero zacząłem szukać i już znalazłem diaksa. Ile, ile mi dało? A, jeden tylko. No szkoda, że tylko jeden tu był. Naprawdę szkoda. I właśnie ja wam polecam, polecam przy tym kamieniu szukać, bo są bardzo, jak zresztą widzieliście, są bardzo duże szanse na to, że przy tym kamieniu właśnie są diaksy. Bo przy tym kamieniu są często diamenty właśnie. Więc jak y, oglądacie ten odcinek, to posłuchajcie tej rady, bo to jest naprawdę super rada, bo bardzo duże szanse, że diaksy są. Naprawdę posłuchajcie tej rady, bo może wam pomóc w znalezieniu diaksów. I też macie duże szanse na diaksy. Dobra, rozkopywałem się tu, widzowie, żeby zobaczyć, czy nie ma nigdzie w pobliżu żadnych diamentów jeszcze innych. No ale nie ma. Poczekajcie. Mam taki pomysł, żeby to obejść naokoło właśnie. Hmm. O Jezus! Niechcący klikłem do przodu i prawie spadłem. Więc jak oglądacie ten filmik, to naprawdę posłuchajcie się, bo to wam pomoże w szukaniu diamentów. Bo przy tym są bardzo duże szanse, że znajdziecie diaksy. No i oczywiście pole polecam, jak znajdziecie w kopalni taką dużą. Nie! Widzowie, niechcący spadłem! Dobra, ej, widzo widzowie, na szczęście się zrespiłem niedaleko tej kopalni, więc naprawdę jest perfekt. O, i przy okazji nie muszę już wchodzić tam na górę. Ale dobra.
Ale to i, ale na szczęście mam, widzowie, zachowa ekwipunek. Widzowie, zawsze jak idziecie do takich kopalni, to zawsze wam polecam zachowaj ekwipunek, bo jak właśnie spadniecie, niechcący wam się kliknie, że pójdziecie do przodu, czy coś, czy takie rzeczy. Niechcący wam się kliknie, żeby iść do przodu, czy takie rzeczy, to właśnie jak spadniecie z takiej dużej wysokości, bo już stoiście na granicy, to właśnie wtedy najlepiej mieć zachowaj ekwipunek, bo byś tak to musiał na tamtą, na tamto miejsce wrócić i byś... O, widzowie, dużo jest tego żelaza, okej. Żelazo jest teraz ważne. Jak nagrywamy taki odcinek, to to jest naprawdę ważne. Ale widzowie, bardzo dobrze. Bardzo dobrze, jak już widzieliście. Zaczęliśmy dopiero szukać i już znaleźliśmy diaksa. Um, okej. Ja widzę, co najmniej ostatnio jak szukałem, to w ciągu dziesięciu, w ciągu dziesięciu minut udało mi się znaleźć aż trzynaście diaksów. Nie wiem, czy to po prostu taki dob-, czy takiego mam farta do znalezienia diaksów, czy po prostu taki dobry jestem w szukaniu diaksów. Ym, jeśli tak, no powiedzcie sobie, no i napiszcie w komentarzu, jak waszym zdaniem to jest, bo moim zdaniem to jest po prostu fart. No może nie fart, taki już, bo już tak wiem trochę, gdzie szukać tych diaksów. Ja wam już powiedziałem, jak, gdzie można szukać. Więc ten, no i no i napiszcie w komentarzu, czy, czy waszym zdaniem ja mam po prostu szczęście do tego. Kurde. Czy ja mam po prostu do tego szczęście, czy po prostu jestem takim do, jestem taki dobry w szukaniu diaksów. O Jezu. Boże, ja chcę to rozwalić. No, wreszcie. Robię sobie właśnie takie przejście do tego żelaza. Bardziej nie przejście, tylko wejście. I widzowie, takiego miałem pomysłu na pranka. Może to nagramy nawet, zobaczymy. Że sprankuję moją koleżankę, pewnie jak oglądaliście filmik. Ym, jeśli tam już oglądaliście i czytaliście tytuł, to nie zwracajcie uwagi na to, że jest doniczkowej, bo mi się po prostu pomyliła, już nie mogłem tego odwrócić. Mm, ale w tym odcinku właśnie jak jest ta soniczkowa, to miałem takiego pomysła, że jak będziemy grać na kreatywnym, to ją tak sprankuję, wypiję, wypiję niewidkę. Ją tak po prostu sprankujemy. Będziemy jej tak gdzieś tam Kurde, obok wody. Ale dobra, przeżyłem, widzowie. To jest najważniejsze, że przeżyłem. O, złoto. Proszę bardzo. Siemano, złoto. Dobra, złoto też mi się przyda, więc i zgarnę. O kurde, trochę więcej tego złota. Yy, widzowie, jak jestem właśnie w takich kopalniach, to jak zawsze kopię, to zawsze jak idę się kopać w dół, bo muszę się kopać w dół, to ja zawsze nie wchodzę na ten blok, bo czasami jest tak, jak nie wiem, czy oglądaliście, jak oglądacie shortsy, to taki jeden youtuber, czy taki, no ciężko mi nazwać, bo nie wiem, czy on jest youtuberem, to jak on nagrywa na przykład noob versus pro versus hacker, na przykład w kopaniu, to on właśnie mm, kopał dirta, w dół się kopał i do lawy wpadł i od razu zginął. I właśnie to, to mnie akurat, akurat to mnie nauczyło, żeby tak, że jak jest się tak y, ten, żeby tak się, no że po prostu, żeby tak nie stać na bloku, którego, no, no zresztą już wiecie, którego się kopie, bo czasami to się źle kończy, no i giniecie po prostu i tyle. Dobra, to też sobie mogę uzbierać. Wziąć deskę. Ostatnio mam, widzę, jakiegoś farta do znalezienia tych diaksów. Ostatnio w ogóle mi się bardzo, ale to bardzo często zdarza, że znajduję diaksy. Nawet jak, no właśnie, wcześniej widzieliście. Dobrze, widzowie, ja tam jeszcze nie wiem. Jeszcze chwilę to pociągniemy, a jak nie, no to po prostu już będziemy kończyć. Ale widzowie, ważne, ważne, że skończyłem ten, że przynajmniej skończę, który to się zbagowało, o. Że przynajmniej skończę ten odcinek chociaż z jednym diaksem. Chociaż z jednym diaksem skończę ten odcinek, więc się naprawdę bardzo cieszę. Złoto też mam trochę. Trochę mam złota. No w sumie jednak to mnie tak bardzo nie cieszy, no bo to ja raptem łopatę mogę z tego zrobić diamentową.
No to tak się nie opłaca, jak jeśli chcesz tak kopać szybko ziemię i piasek, to już nawet tą kamienną łopatą się szybko kopie. I to bardzo szybko, to w zasadzie tak jak na kreatywnym gracie, to tak od razu ci się rozwala. Więc nawet nie opłaca takich diamentowych łopat robić, marnować takie rzeczy dobre jak netery, diamenty na taką łopatę jak kamiennym już normalnie jak na kreatywnym grasz. Ten. Ym, no dobrze widzowie, ja już, a w sumie, no chyba widzowie już będę kończył, niestety z jednym diaksem tylko skończyłem. Ym... <gasps> Widzowie, widzicie? A nie, jeszcze nie kończymy. Widzowie, tam na górze są diaksy, widzicie to? Ile tych diaksów jest? Widzowie, dobra. Mm, zanim skończymy, ja wykopię trochę kamienia i muszę się tam podbudować, bo widzicie, ile tam jest diaksów? Tam na górze, ile jest diaksów. Więc widzowie, ja chyba najpierw, zanim skończę odcinek, to pokopię trochę kamienia. I ja muszę się tam koniecznie dostać. Em, widzowie, może ja lepiej... Ym, ja se lepiej właśnie, żebym kamiennym to robił, bo mi się żelazny zużyje cały, a na diaksy już nic nie będę miał tego kilofa. A kamiennym nie wykopię diaksów. Dobra, trzeba trochę pokopać tego kamienia, widzowie. Tam na górze są diaksy. Kurde, stąd nie widać. Tam na górze są diaksy. Dobra, już widać. I wi- Czekajcie, to jest na pewno diaksy? Bo tak są też właśnie coś takiego jak to. To jest bardzo podobne. To jest bardzo podobne do diaksów. Nie, to są diaksy. Bo widać po pierwsze ich kolor. O Jezus, nie, bo tam jest lawa. Ja widzowie tam nie mogę się kopać, bo mi tu nagle lawa się wyleje i zrespię się na górze. I to będzie dupa. Tak za przeproszeniem. Dobra, chyba mi wystarczy, czy nie? Czy jeszcze nie? O, to jest centralnie nade mną. No może nie centralnie, bo tutaj. Kurde, o. O, dobra.
Tak, to są diaksy, widzowie, dobrze. Dobrze, widzowie, czyli nie skończę z jednym diaksem, chyba że zginę. Jak zginę, to będzie naprawdę dupa. Widzowie. Jestem blisko diaksów. Chociaż ciężko mi powiedzieć, czy to są diaksy. Taki dziwny kolor jest z tego. Dzi- O Jezus, a się przestraszyłem tego. To, widzowie, napiszcie mi w komentarzu, czy to są aby na pewno diaksy, bo nie jestem do końca pewien. A, widzowie! Bo to było po prostu to zarośnięte takie, po, no może nie zarośnięte, ale to było to po prostu na diaksie. Ja pierdzielę. Boże, nie mam nic takiego świecącego. No nie, no pył już z tego jest. Kurde, widzowie. No nie mam takiego... O, piec. O, dobra, bo jak się tam włoży coś, to jest... Da się to? Nie, nie da się. Albo nie. Okej. Fajnie, a to tak było, widzowie. Tylko to tak było, żeby było coś widać. O kurde. Do wody? Nie, obok, ale dobra, przeżyłem. Gdzie były jeszcze diaksy? Tam. To jest dokładnie... Tak, to jest dokładnie to samo, widzowie. Też jest ta, powiedzmy... Ja to tak nazywam rzepa. Nie wiem czemu, ale ja to tak nazywam rzepa. Tak, no ja powiem, jak ja to nazywam, czyli że... <gasps> Tu są diaksy. Okej, widzowie. A, a, tylko jeden. Ile mam? Cztery diaksy.
Okej. O, jeszcze tam. Nie, poczekajcie. Nie jestem pewien, czy to są diaksy, czy kamień. A nie, to, to jest kamień. A nie, bo to było gdzie indziej. Chyba. Bo jak patrzyłem, to były diaksy. Albo widzowie, po prostu jeszcze tak przyciągniemy, przyciągniemy to tak na, nie wiem, pięć minut jeszcze. No maksymalnie pięć minut. Bo już tak szczerze mi się nie chce nagrywać. Albo widzowie, już będę chyba kończył. Bo, ale przynajmniej te cztery diaksy są. Ym, no i dobra, będę się już żegnał. Cześć!